Swe. Niech przyjaciela odwiedź dar i Twym pokojem obdarz nas. Niech drodze zawsze przewodem Twym i niemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie duch. Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Proszę zapalać świecę od świecy, jedni podając drugim to światło.
Właśnie to światło Chrystusa, symbolizowane przez zapalone od paschału świece, które trzymacie w swych dłoniach, ma być szczególnej, szczególnym znakiem światłości, którą wnosi w życie człowieka Ewangelia. Ewangelia tego, który stał się jednym z nas, uświęcił życie, który stał się światłością, która zajaśniała pośród ludzi. Przyjmijcie, drodzy siostry i bracia, światło Chrystusa. Niech światło Chrystusa chwalebnie zmartwychwstałego rozproszy ciemności naszych serc i umysłów. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie.
Rozpoczyna się złożenie przyrzeczenia duchowej adopcji dziecka poczętego. Ksiądz arcybiskup odczytuje kolejne fragmenty przyrzeczenia, które adoptujący na głos powtarzają.
Najświętsza Panno Boga Rodzico Maryjo, wszyscy aniołowie i święci,
Najświętsza Panno Bogarodzico Maryjo, wszyscy aniołowie i święci,
wiedziony pragnieniem niesienia pomocy w obronie nienarodzonych,
wiedziony pragnieniem niesienia pomocy w obronie nienarodzonych,
postanawiam mocno i przyrzekam,
postanawiam mocno i przyrzekam,
że w uroczystość Zwiastowania Pańskiego
że w uroczystość Zwiastowania Pańskiego
biorę w duchową adopcję jedno dziecko,
biorę w duchową adopcję jedno dziecko,
którego imię jedynie Bogu jest wiadome,
którego imię jedynie Bogu jest
aby przez dziewięć miesięcy
Aby przez dziewięć miesięcy
każdego dnia modlić się o uratowanie jego życia
każdego dnia modlić się o uratowanie jego życia
oraz o sprawiedliwe i prawe życie po urodzeniu.
oraz o sprawiedliwe i prawe życie po urodzeniu.
Módlmy się.